Redmi Note osiem Pro i jego główne aparaty sześćdziesiąt cztery megapiksele, osiem megapikseli szeroki kąt i makro dwa megapiksele. Moim zdaniem bardziej nadaje się do robienia zdjęć niż do kręcenia filmów. Zdjęcia wychodzą całkiem fajne. Możemy przejść na aparat sześćdziesiąt cztery megapiksele Ultra H D. W nim niestety proporcji obrazu nie zmienimy, ale nie jest to konieczne. Jest to wspaniałe do kadrowania. Mamy główny aparat, gdzie możemy sobie ustawić proporcje jeden, jeden, trzy, cztery albo dziewiętnaście, dziewięć do szesnastu, a przy kręceniu wideo możemy wybrać trzydzieści klatek na sekundę, sześćdziesiąt. Już w ośmiomegapikselowym aparacie tego nie możemy zrobić na szerokim kącie. Ustawienia aparatu zróbmy sobie takie, aby była jakość najlepsza i wyłączymy korektę szumów. Zdjęcia wychodzą w porządku, w poziomie, bardzo fajne. Jeżeli chodzi o kręcenie filmów, no to sami ocencie. Jeżeli tamte funkcje były włączone, to ekran, obraz skakał. Moim zdaniem dalej nie jest płynny. Stabilizacja jest cyfrowa. Jedyne co, to myślę, że nadaje się do statywu, do takiego kręcenia w bezruchu kamerą. Przy średnim oświetleniu tak to wygląda. Jeżeli chodzi o kręcenie w pomieszczeniach, no to jest dużo gorzej. No ale zobaczmy jeszcze, jak z aparatu szerokokątnego tryb taki jak kamera sportowa, osiem megapikseli, troszeczkę inaczej jest, ale lepiej niż było na pierwotnym teście zaraz po zakupie tego aparatu. No i tu trochę w cień, jak widać, pikselizacja. Zobaczmy jeszcze rynek Starego Miasta. Grudzień, oczywiście śniegu nie ma. W tle syrenka. Zdjęcie oczywiście fajne, ostre. Jeżeli chodzi o obraz, jak widać, moim zdaniem skacze i montowany jest na aparacie, na telefonie, jak to uważa.